Witam wszystkich bardzo gorąco na moim kanale Garaż Druciarza. Zakupiłem pilarkę M S dwieście trzydzieści jeden Stihl. Pilarka z dwa tysiące trzynastego roku. Pilarka prawdopodobnie jest przytarta albo zatarta. Nie ma rączki do pociągnięcia sznurkiem. I tutaj odkręcimy. Widać, śrubka nie, nieoryginalna. Tutaj też mamy ułamany ten zatrzask, ale mamy drugi, drugą osłonę. Tak, tutaj nie ma tego bębna. Piła tak ogólnie to nie jest w stanie najgorszym. Kręcę krótkie filmy, ponieważ nie mam czasu, żeby na dłuższe filmy sobie pozwolić. Za chwilę odkręcimy tłumik, zobaczymy. A na chwilę obecną wykręcimy świecę. Świeca wygląda oto tak. N G K. Tutaj widać, troszkę przygrzana świeca jest w tym momen-, w tym miejscu. O. Co mogę powiedzieć? Muszę odkręcić tłumik, żeby zrobić jej diagnozę, bo ten człowiek, co mi tą piłę sprzedał, powiedział, że odkręcił tłumik i stwierdził po prostu, że piła jest przytarta. No ale zobaczymy, jak to wygląda. W każdym bądź razie, jeśli jest piła przytarta, będziemy robić remoncik tej piły. Nowe łożyska, uszczelniacze. Zobaczymy, jak ten tłok, jak cylinder. Może faktycznie nie jest tylko, nie jest przytarta, tylko potrzebuje jakiejś regulacji. O. I tak to właśnie wygląda. Na pewno zrobimy jakiś film z odpalenia. Bardzo lubię tą pilarkę dwieście trzydzieści jeden, dwieście pięćdziesiąt jeden, dwieście trzydzieści, dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt. dwieście sześćdziesiąt jeden jeszcze mi się nie trafiła, ale jak mi się trafi, to będę bardzo szczęśliwy, bo jeszcze z tym modelem nie miałem do czynienia. Tutaj jakieś serwisowe napisy mamy, bo pewnie do serwisu była oddawana. Pewnie serwis stwierdził przytarcie. Żadnej kartki nie dostałem. No tak jak widać, obudowę już odkręciłem, to Wam pokażę. Widać, jest kompletna. Trochę dostała, bo tutaj już przebarwienia widać, na tłumiku widać przebarwienia. To myślę, że troszkę przepracowała. Tylko zastanawiam się, czy to jest cylinder oryginał, czy to już jest jakiś zamiennik. Ale to wszystko będzie widać, jak odkręcę pokrywę. Z jednej strony, z drugiej po znaki jakieś czy coś. Czy to ogólnie piła jest bardzo brudna, zanieczyszczona. Będziemy próbować ją do stanu czystości doprowadzić. Zresztą reszta będzie na moich filmach. No to tyle. Nie mam kamery, żeby włożyć kamerę do środka, żeby zobaczyć, jak tam wszystko wygląda, ale zerknę tłumik, odkręcę, zobaczę, jak to wszystko wygląda. A więc na chwilę obecną tyle. Zapraszam na mój kanał. Nie ma tam dużo filmów do oglądania, ale jest parę ciekawostek, które robiłem. Już parę, kilka pił w tym miesiącu zrobiłem, ale nie mam czasu nagrywać, powiem szczerze. Myślę, że może zamontuję kamerę i po prostu będę w międzyczasie nagrywał, składał, rozbierał, bo nie bardzo jest jak trzymać telefon i to wszystko nagrywać. Dzięki, pozdrawiam, zapraszam.